E-recepty i e-skierowania – cyfrowa rewolucja w ochronie zdrowia. System ochrony zdrowia w Polsce przeszedł w ostatnich latach istotną cyfryzację, a jednym z kluczowych elementów tej zmiany są e-recepty i e-skierowania. Aplikacja mObywatel umożliwia bezpośredni, wygodny dostęp do tych dokumentów, bez potrzeby posiadania ich w wersji papierowej. Dla pacjentów oznacza to mniej formalności, szybszą obsługę i lepszą kontrolę nad historią leczenia. E-recepty. E-recepta to elektroniczny dokument, który zastępuje tradycyjną receptę papierową. W mObywatelu użytkownik może przeglądać listę wszystkich otrzymanych e-recept, także tych już zrealizowanych, sprawdzać szczegóły każdej recepty, w tym nazwę i dawkę leku, liczbę opakowań, datę wystawienia i ważność recepty, dane lekarza wystawiającego, status realizacji, np. częściowo zrealizowana, zrealizowana, nieaktywna, prezentować kod e-recepty, czterocyfrowy lub kod kreskowy. W aptece wystarczy pokazać ekran telefonu, otrzymywać powiadomienia o nowych receptach bez konieczności logowania się do IKP. E-recepta może być zrealizowana w dowolnej aptece w Polsce, a dzięki aplikacji proces ten staje się błyskawiczny i bezproblemowy. E-skierowania – cyfrowy dostęp do badań i specjalistów. E-skierowanie to cyfrowy odpowiednik skierowania na wizytę u lekarza specjalisty, np. kardiologa, endokrynologa, badania diagnostyczne, np. USG, rezonans magnetyczny, leczenie szpitalne lub rehabilitację. Za pośrednictwem mObywatela użytkownik może przeglądać wystawione e-skierowania, zarówno aktualne, jak i zrealizowane lub anulowane, sprawdzać datę wystawienia, dane świadczeniodawcy i cel skierowania, okazać kod e-skierowania w placówce medycznej, wystarczy telefon, bez konieczności drukowania dokumentów, kontrolować, czy skierowanie zostało już zarejestrowane przez placówkę. System aktualizuje status automatycznie. Dzięki e-skierowaniom nie trzeba obawiać się zagubienia dokumentu ani jego nieczytelności, wszystko znajduje się w aplikacji, dostępne na żądanie. Bezpośrednie połączenie z internetowym kontem pacjenta IKP. Funkcjonalność e-recept i e-skierowań w mObywatelu opiera się na integracji z systemem IKP Internetowe Konto Pacjenta. Oznacza to pełną synchronizację danych, gwarancję aktualności informacji, wysokie standardy ochrony danych medycznych, zgodne z RODO i ustawą o ochronie zdrowia. Użytkownik nie musi osobno logować się do IKP, wystarczy dostęp do mObywatela, by uzyskać te same informacje w bardziej przejrzystej i przystępnej formie. Korzyści dla pacjenta.
Wygoda, brak potrzeby noszenia papierowych dokumentów. Szybkość, natychmiastowy dostęp do leków i specjalistów. Bezpieczeństwo, dane są chronione i dostępne tylko po uwierzytelnieniu. Ekologia, mniej wydruków, mniej papieru, mniej formalności, a ponadto ułatwia codzienne życie obywateli i jednocześnie usprawnić funkcjonowanie służby zdrowia. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.